I taki krótki komentarz do ustroju politycznego. Wiemy, że w Polsce mamy system parlamentarno-gabinetowy. Nie prezydencki, nie kanclerski, jak w Niemczech, ale może najpierw się odniosę do prezydenckiego w Stanach. A mamy bardzo ciekawą sytuację. Teraz e, trzy najlepsze kandydatury w przyszłych wyborach na prezydenta Stanów Zjednoczonych to oczywiście Donald Trump, Vivek Ramaswamy i Ron DeSantis. Nikki Haley słabo. Powiedzmy te trzy osoby są genialne. I jak działa tamten system? Tamten system działa w następny sposób. Prezydent, który wygrywa, mianuje swojego zastępcę. I ta druga osoba w państwie jest kluczowa, ponieważ ona na wypadek niedyspozycji prezydenta albo próby zamachu, ona przejmuje władzę, co powstrzymuje potencjalnych zamachowców, czy drugą stronę sporu politycznego, bo spór, tam mamy oczywiście dwu, systemy dwupartyjne, wiemy, w wolnych społeczeństwach zawsze są dwupartyjne, pół na pół, społeczeństwo jest zawsze podzielone liniami temperamentów, psychologii, to rozumiemy, nie ma teraz czasu o tym mówić, w innym, w innym momencie wyjaśnię to, ale wiemy, że zawsze mamy pół na pół i wtedy druga strona nie może dokonać zamachu stanu, ponieważ wejdzie na to miejsce natychmiast zastępca, który jest i przez niego wybrany z tego samego obozu politycznego. To jest bez, bezpiecznik, taki system zabezpieczający system Stanów Zjednoczonych, system prezydencki w Stanach Zjednoczonych. Teraz mamy taką sytuację, że zbliżają się wybory, w przyszłym, w tym roku już będą wybory na prezydenta Stanów Zjednoczonych. Prawdopodobnie Trump wygra, ma największe szanse, ale równocześnie wiemy, że bardzo prawdopodobnie też będą te wybory poddane próbom oszustwa, tak jak prawdopodobnie były poprzednie, w których przegrał. I będzie spór co do tego, kto jest faktycznie prezydentem, bo być może w, znowu w badaniach opinii publicznej Trump będzie miał nawet dziesięcioprocentową przewagę nad swoim oponentem, więc y, będzie się wydawało, że musi oczywiście wygrać, po czym na ostatnią chwilę y, może się okazać, że te badania opinii publicznej z głównego nurtu będą korygowane do pół na pół, tak jak było poprzednio, poza Rasmussenem, który będzie nieza-, który jest niezależny i badania Rasmussena będą nadal dziesięć procent przewagi Trumpa pewnie będzie. I może się okazać, że na ostatnią chwilę wybory zostaną w jakiś sposób oszukane albo będą kwestionowane w Sądzie Najwyższym i tak dalej, i tak dalej. Może się okazać, że nikt nie wygra, nie wiadomo. I istnieje też jedno niebezpieczeństwo, którego ja też się trochę obawiam, że może być zamach stanu. Mogą próbować dokonać zamachu wprost na Trumpie. Ale w tamtym systemie politycznym mamy pewien bezpiecznik. Tym bezpiecznikiem jest fakt, że Pozostali kandydaci po stronie republikańskiej, poza Trumpem, są bardzo mocni. Vivek Ramaswamy, niesamowicie kompetentny, zwłaszcza jeśli chodzi o sposób komunikacji, genialny w sposobie komunikacji człowiek. I Ron DeSantis, może nudny w powierzchowności, ale bardzo skuteczny jako gubernator. E, zapisał się jako gubernator Florydy, jako skuteczny po prostu e, republikanin. Więc to są silne postaci. Nie wiemy, kogo Trump wybierze na swojego zastępcę, ale na pewno wybierze, prawdopodobnie wybierze kogoś takiego. Sama obecność podczas e, tego rejsu, jak to się mówi po polsku, e, podczas tej e, e, procesu przed jeszcze wyborami, tak, kiedy oni się ubiegają o stanowisko, sama obecność tych dwóch silnych, alternatywnych kandydatur sprawia i również jest takim bezpiecznikiem, jakby to byli jego zastępcy, ponieważ w przypadku e, zamachu stanu, jeszcze zamachu na Trumpa zanim wygra, to natychmiast wskakują na jego miejsce Ron DeSantis albo Vivek Ramaswamy, którzy są jeszcze mocniejsi w swoich polisach, nie politykach żadnych, to też kiedyś wyjaśnię, polisach, czyli w tym, co chcą zrealizować. Więc to zniechęca wszystkich, którzy by chcieli zabić Trumpa. Zniechęca, no bo zaraz wskoczy na jego miejsce Vivek Ramaswamy albo Ron DeSantis, którzy są dla demokratów pewnie jeszcze gorsi. Więc to jest bezpiecznik. I później w czasie prezydentury wiceprezydent jest tym bezpiecznikiem, bo mimo wszystko się zastanowią zamachowcy, czy warto. Widzimy to pod, również w drugą stronę możemy popatrzeć. Mamy w tej chwili Bidena i e, Kamalę Harris. Chyba nikt nie chce, żeby Kamala Harris stała się prezydentem, nie? Czyli wszyscy się modlą, żeby ten Biden mimo wszystko nie umarł, no bo Kamala Harris byłaby już kompletną tragedią i stała się przedmiotem żartów jako e, przykład, jeżeli chcemy podać przykład osoby totalnie niekompetentnej, no to podajmy Kamalę Harris. Teraz Babylon Bee, taka satyryczna publikacja w Stanach opublikowała, jak to zwykle takie zmyślone newsy, bo to jest, to jest satyra, zdjęcie w, z jakiejś wywiadu z Kamalą Harris w programie publicystycznym, w których pięć kobiet kompletnych wariatek, powiedzmy, rozmawia z Kamalą Harris i Babylon Bee opublikowało artykuł, w którym żartuje, że wreszcie Kamala Harris jest najmądrzejszą osobą w pomieszczeniu. <laughs> Co oczywiście jest grą i żartem z tego, jak jest postrzegana jako kompletna idiotka, prawdopodobnie pijana przez połowę czasu, w której się wypowiada, bo sprawia wrażenie, jakby naprawdę nie była trzeźwa. Rozumiemy? Czyli zastępca jest bezpiecznikiem.
W jakimś sensie. Tutaj żartobliwie, bo oczywiście republikanie nie, ma, nie noszą się z zamiarem zamachu. To nie jest ta strona sceny politycznej, która by kiedykolwiek takie rzeczy, konserwatyści nie robią takich rzeczy. Natomiast lewica jak najbardziej może rozważać, ponieważ lewica to jest choroba psychiczna. Jest to kliniczne stwierdzenie, to nie jest, to nie jest opinia, tylko to jest, to jest dobrze umocowane w badaniach, dobrze umocowany osąd. Poparcie lewicy się opiera na zaburzeniach osobowości w głównej mierze. Poparcie prawicy może się opierać nieraz na błędach w rozumowaniu, ale jest zdrowe psychicznie. Poparcie lewicy się opiera wyłącznie na zaburzeniach osobowości. Także w skrócie lewica to jest choroba psychiczna, więc tam możemy się po nich spodziewać. To jest ten pierwiastek, lewica pierwiastek żeński, prawica pierwiastek męski. Tam możemy się spodziewać szalonych, wariackich posunięć, takich jak próba zamachu nawet na Trumpa. Ale bezpiecznikiem są zastępcy. W systemie prezydenckim Stanów Zjednoczonych bezpiecznikiem jest zastępca. Że nie warto dokonać zamachu na prezydenta, bo zastępca jest z tego samego obozu politycznego, jest wręcz przez niego mianowany. Rozumiemy? Genialne. Mamy Vivek Ramaswamy i Ron DeSantis, silni kandydaci republikańscy, którzy sprawiają, że się nie opłaca dokonać zamachu na Trumpa. Więc to jest moja nadzieja. Wiem, że istnieje takie ryzyko. Prawdopodobnie ja szacuję, nie wiem tego, ale szacuję, że istnieją większe szanse, że Trump wygra, niż że przegra wybory. W związku z tym rośnie ryzyko, że będzie na niego próba zamachu. Ale jest ten bezpiecznik w ustroju państwa wbudowany, w system ustroju państwa. A teraz spójrzmy na nasz system ustroju państwa. My mamy system parlamentarno-gabinetowy, w którym nie prezydent pełni, sprawuje całość władzy nad administracją, tylko osoba kontrolująca większość parlamentarną ma realną władzę. Dlatego żartowaliśmy, że mieliśmy naczelnika państwa przez osiem ostatnich lat. Tak? I bardzo słusznie, że, że ten że pan Kaczyński objął taką rolę, ponieważ zgodnie z naszym systemem, właśnie on jest konserwatystą, respektuje prawo, zgodnie z prawem to jest najważniejsza, kluczowa postać i ją sobie wybrał. Osobę kontrolującą większość parlamentarną. Bo ta realnie sprawuje władzę w systemie parlamentarno-gabinetowym. Prezydent ma mniejszą rolę, ma, odgrywa pewną rolę w polityce zagranicznej, dużo też roli wizerunkowej, ma prawo wetowania i tak dalej. Odgrywa pewną rolę, ale nie tak istotną. Dlatego nazywamy polski system systemem parlamentarno-gabinetowym. Natomiast w tym systemie, w ustroju państwa jest pewna ciekawa wada, której nie wiem, czy wszyscy zdają sobie sprawę z niej. Ponieważ to jest ewidentna wada polskiego ustroju państwowego. Poważna wada. Mianowicie w przypadku niedyspozycji czy śmierci prezydenta jego miejsce obejmuje w polskim systemie marszałek Sejmu.
Nie zastępca prezydenta, marszałek Sejmu, który może być z innego obozu politycznego niż prezydent, ponieważ w polskim systemie, w systemie parlamentarno-gabinetowym, władzę sprawuje szef rządu, a tak naprawdę szef największej partii, nie tyle największej, tej, ta osoba, która kontroluje większość parlamentarną. I ona często bywa, co jakiś czas bywa z innego obozu niż prezydent. W związku z tym to spra- sprawia, że nie ma w Polsce bezpiecznika przeciwko zamachom na prezydenta. Mieliśmy taką sytuację przed rządami PiSu, kiedy były prezydent Lech Kaczyński był z innego obozu politycznego i obóz, obóz w parlamencie był rządzący administracją państwową, był z innego obozu, jakby z innym obozem politycznym. To się prosi o zamach stanu, taka, taka sytuacja. I to jest bardzo ważne, trzeba zmienić ustrój w Polsce, żeby w miejsce prezydenta wchodził jego zastępca. A nikt, a nie ktokolwiek, tam marszałek Sejmu czy, czy jakakolwiek inna osoba. I znowu po ośmiu latach mamy znowu tą samą sytuację w Polsce, że mamy prezydenta z innego obozu politycznego i szefa e, rządu z innego obozu. I znowu zachodzi niebezpieczeństwo zamachu stanu na prezydenta, ponieważ w przypadku jego niedyspozycji czy śmierci na jego miejsce wchodzi marszałek Sejmu. Proszę Państwa. Nie wiem, czy ktoś zwraca uwagę na coś takiego. Przypominam, w systemie prezydenckim w Stanach Zjednoczonych nie ma takiej możliwości. Cały system chroni bezpieczeństwo prezydenta w Stanach Zjednoczonych, a nawet w przedbiegach jeszcze do prezydentury sam fakt, że silne takie postaci ubiegają się po stronie republikańskiej, oprócz Trumpa się ubiega o, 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 o pozycję prezydenta, ubiega się Vivek Ramaswamy, niesamowicie kompetentny e, człowiek. Kiedyś powiem więcej na jego temat. Nie, nie, sto razy lepszy w sposobie komunikacji nawet niż Trump. Trump natomiast generuje więcej energii. Nie jest tak kompetentny w sposobie komunikacji, ale jest niebywale, jest najbardziej kompetentnym człowiekiem, jeśli chodzi o, o siłę perswazji. Jest przewybitny, jest przewybitnym autorem, autorem komediowym. Największym autorem komediowym świata jest Donald Trump. Jeśli czyta się jego teksty, są wirtuozersko napisane jako komedia. Jest, jest, jest największym. Ale Vivek Ramaswamy jest sto razy bardziej kompetentny i klarownie tłumaczy konkretne problemy, takie jak problem religii klimatycznej, tłumaczy, dlaczego, dlaczego religia klimatyczna prowadzi do błędów i tak dalej. Lepiej wyjaśnia poszczególne punkty. Jest świetnym komunikatorem. Vivek Ramaswamy. I Ron DeSantis, który jest świetnym po prostu wykonawcą, egzekutorem, czyli egzekutorem w sensie wykonawstwa, egzekutywy, tak? Czyli człowiekiem, który świetnie się spisał jako gubernator Florydy. Może jest bardziej nudny w przekazie, nie jest taki atrakcyjny. Ale to są silne postaci, które są bezpiecznikami sprawiającymi, że nie opłaca się dokonać na Trumpa zamachu.
Gdy jest, tam będzie prezydentem, będzie miał wiceprezydenta i znowu nie opłaca się dokonać zamachu. Ostatnio miał bardzo dobrego, świetnego, merytorycznego prezydenta, natomiast też nudnego w powierzchowności, miał świetnego wiceprezydenta. Natomiast w polskim systemie istnieje olbrzymia wada. Mianowicie istnieje wielkie ryzyko zamachu stanu, gdy mamy prezydenta z innego obozu politycznego niż rząd. To jest wręcz niewyobrażalne, że, że do tego dopuszcza konstytucja i że autorzy konstytucji do tego dopuścili. To jest niedopuszczalne, ponieważ to jest oczywiste, jak tak silna presja występuje, a w systemie, a w walce politycznej występują naj, najsilniejsze presje, jakie występują w życiu, w świecie. Są najsilniejsze presje. Jeżeli tak silna presja występuje, to istnieją małe szanse, bardzo małe, że nie zostanie ta presja wykorzystana do zamachu stanu. I w tej chwili należałoby się modlić o ochronę i bezpieczeństwo dla prezydenta Dudy, ponieważ znowu występuje taka presja. Ja nie mówię, że ktoś wprost planuje ten zamach, ale chodzi o to, że nikt nie musi, ja, nie chodzi o wiarę w teorie spiskowe, chodzi o to, że o losach społeczeństw i świata decyduje energia emocjonalna w dużej mierze i nieuświadomione tendencje natury ludzkiej. Także ludzie nie muszą sobie wiele rzeczy uświadamiać. Nienawiść zbiorowa zebrana w społeczeństwie może wybić poprzez jakąś postać jakiegoś szaleńca, który dokona zamachu stanu, rozumiemy? Także to nie chodzi nawet o teorie spiskowe, ale ten bezpiecznik działa, mi się wydaje, mimo wszystko działa, ponieważ może na skrajnego szaleńca to może nie zadziała, ale od tego jest zwykła bieżąca ochrona, ale istnieje coś takiego jak, jak siła ducha społeczeństwa. I jest coś takiego, że co dowiedziono na polu ekonomii, że ludzie zachowują się, jak gdyby kalkulowali, nawet gdy nie kalkulują. Rzekomo. To w ekonomii. No, Nobla dostał tam ktoś, wiemy oczywiście z tego powodu, udowadniając tą tezę, że ludzie zachowują się, jak gdyby kalkulowali. W związku z tym ta kalkulacja ma znaczenie. Drugi dodatkowy poziom dodaje chrześcijańskie rozumienie natury życia, w której mamy do, do czynienia z walką między dobrem i złem. I nawet jak poszczególni jednostki nie kalkulują, tylko poddają się swoim emocjom zła lub dobra, to sumarycznie są używani w tej wojnie w sposób skuteczny, w wojnie między złem i złem, złem a dobrem. I może zadziałać ten mechanizm, że sytuacja się prosi o zamach, bo sytuacja jakby się prosi o zamach. Rozumiemy? Więc tym bardziej powinniśmy modlić się, życzyć dobrze prezydentowi i jak najszybciej, jak tylko będzie większość konstytucyjna, będziemy mieć dwie trzecie w parlamencie, zmienić konstytucję i zlikwidować raz na zawsze ten błąd ustroju państwa polskiego. Olbrzymi błąd, skandaliczny, który do, może doprowadzić do takich tragedii jak tragedia katyńska. Nie może być z innego obozu politycznego potencjalny następca prezydenta w przypadku śmierci prezydenta. Rozumiemy? Nie może być. Musi być z tego samego obozu, albo mianowany przez prezydenta jako zastępca.
Mam nadzieję, że to było jasne. Ilustracja ze Stanów Zjednoczonych, jak to działa, jak działa bezpiecznik w postaci zastępców, nawet już pretendentów do zastępców, już działa przed jeszcze wyborem, działa jako ochrona przeciwko Trumpowi. Oczywiście to nie jest absolutna stuprocentowa ochrona, ale bardzo silna. A w Polsce mamy bardzo silną taką pustkę bezpieczeństwa, która aż się prosi o wykorzystanie. I po raz drugi w naszej historii mamy. Jedną z największych historii naszych, tragedii naszych czasów była katastrofa samolotu prezydenckiego w Katyniu. To była tego rodzaju sytuacja, kiedy z przeciwnych obozów był prezydent i jego następca w przypadku niedyspozycji. Czyli sytuacja prosiła się o zamach. Nie twierdzę dosłownie, że był jakikolwiek zamach, ponieważ żaden sąd nie orzekł tego. Żaden sąd w Polsce ani na świecie nie orzekł, że to był zamach. Nie wiemy tego. W sensie prawnym nie wiemy tego. Jesteśmy skazani na domysły. Dlatego się domyślamy, ponieważ musimy mieć operacyjne. To nie znaczy, że wiemy coś na sto procent, ale musimy mieć operacyjne tezy. To są... Przyjmujemy, ponieważ musimy żyć jak gdyby coś było prawdą, nie mając pewności, czy to jest prawdą, nie? Czyli nikt mnie to nie może zaskarżyć, oczywiście, ponieważ żaden sąd tego nie stwierdził. I to mówię jasno i wyraźnie, że żaden sąd nie stwierdził, że to był zamach. Ale sytuacja nosi takie znamiona i dopóki nie zostanie udowodnione w sposób absolutnie bezsporny i bezsprzeczny, że nie było tam zamachu, należy przyjąć jakieś założenie. I w odniesieniu do wielkich systemów i państw musimy raczej przyjmować najgorsze zawsze założenie. Czyli przyjmujemy założenie na zasadzie domysłu, tak? Ponieważ musimy mieć jakieś operacyjne założenie w życiu, zawsze. Co do jednostek, raczej powinniśmy przyjmować założenie co do poszczególnych osób, że jest ona niewinna, ale co do systemów, raczej podejrz- być podejrzliwymi. Tak jak w systemie amerykańskim na przykład mamy do czynienia z takim założeniem, że jednostka jest niewinna, dopóki nie udowodni jej się winy. Ale wielki taki system państwowy, aparat, czy wielkie takie ruchy tektoniczne sił, e, sił społecznych, gospodarczych, politycznych świata, raczej bądźmy wobec nich podejrzliwi, nawet nadmiarowo, asekuracyjnie. Mam nadzieję, że to były jasne te, te ostatnie moje rozważania. Wracam do pierwotnego, głównego punktu, e, głównej myśli te, te, tego mojego dzisiejszego krótkiego e, takiego sygnału. W polskim ustroju istnieje wielka wada, którą należy zlikwidować, która jest bardzo niebezpieczna, ponieważ grozi bezpieczeństwu prezydenta. To jest wada systemowa państwa. W Stanach Zjednoczonych na przykład, w systemie prezydenckim Stanów Zjednoczonych takiej wady nie ma, ponieważ jest bezpiecznik w postaci zastępcy prezydenta, który obejmuje władzę w przypadku jego śmierci. Mam nadzieję, że to jest jasne, że wszyscy rozumieją, co mam na myśli i, i dodam jeszcze, że spróbuję nieco głębiej wyjaśniać te, te różne tematy, które bardzo pobieżnie dotykam nieraz mówiąc jakby takimi skrótami myślowymi, a wiele z tych zdań trzeba rozwinąć, żeby były jasne. No to tyle na dzisiaj. Do następnego zobaczenia. Myślę, że jeszcze parę rzeczy mi się uda wyjaśnić. Cześć!